Dzień dobry, cześć, czołem, ja jestem Delfin, to w kolejnym odcinku z Minecrafta Sky Odyseya. A plan na dzisiaj jest stosunkowo prosty, są to kolejne questy, których już część, jak widzicie, sobie przygotowałem, trochę się pozmieniało, ale niewiele. Między innymi tego wielkiego tanka wymieniłem na Black Hole Tanka oraz tu jest teraz Liquid te tanki, ponieważ z tego nie można zbierać, więc po prostu przelatuję trochę do tego i z tego sobie zbieram. Tak to u mnie wygląda. Oprócz tego przez misklika trochę wywaliłem całą kasę i w questa, więc nie bijcie. No tu się zbierają te rzeczy, ale to mi... Chociaż może mit mi będzie potrzebny, nie jestem pewien. Tu postawiłem solara, bo będzie nam dzisiaj potrzebny, ale to dopiero jest początek zabawy. Tutaj są... O Boże, Energy Red Glowstone, Pyrotheum i Destabilized Redstone, bo robiłem te rzeczy i były mi potrzebne ogólnie. Coś oprócz tego się zmieniło? Chyba nie. A, łuk ulepszyłem na maksa, ale to nic się za bardzo nie zmieniło. <laughs> Po prostu jest, tak? Więc tak. Co jest dzisiaj do zrobienia? Po kolei idąc. Coś, co robiliśmy w poprzednim, nie skończyliśmy, czyli Flux Infused Jetplate. Zrobiłem to, to nie było problemu, po prostu trzeba było zrobić te dwie rzeczy. Największym problemem były thrustery, bo Destabilized Redstone to brałem te rury, co już wcześniej zrobiłem. O, na energię. I wrzucałem po prostu tego, właśnie po to był mi Destabilized Redstone potrzebny. Tak samo z tymi. Z tym, no to po prostu tworzyłem to. To było z Fluxa, który się tworzy w ten sposób. Jego potem przepalałem na Fluxa ingoty, z których robiłem te rzeczy. Czyli Glowstone Elevation Unit. I ten drugi, o ten. Cryotheum Coolant Unit. No i jak to wszystko zrobiłem, to pozostaje mi tylko pójść po to i to stworzyć. O. Też tu się będzie chwilę ładować, więc może wrzucę to po prostu do ładowarki. Tak, to się naładuje. Ja to sobie stąd odznaczę. No i mamy już jeden quest skończony. No i fajnie, 10 tysięcy w kieszeni. Dobra, te rzeczy są stosunkowo proste, tak samo Black Hole. Po prostu brałem stąd wiaderka z tym pink, z tym slime'owym czymś tam, tu wlewałem, czekam, aż się zrespią slimy. No efekt jest taki, że mam pink slime'a. Więc to też już jest zrobione. Pozostaje nam tylko zrobić tak. A, bo jeszcze to. Tego nie przewidziałem. A, Flux Solving i tak był nam potrzebny. Dobra, to gdzieś na chwilę sobie postawię, no nie wiem, tu powiedzmy.
O, i teraz wam pokażę, jak działają te. Tylko który? No, powiedzmy, że... Bo ich nie można tworzyć. A nie można. Ty je można tworzyć? Tylko że one nie mają MC. Dobra, tu jest ich problem. Tych tylko nie można, tych najgorszych. Ale to już można. Dobra, to wezmę jeden ten. I już wam pokazuję. Na górze to stawiam. I teraz wait. Będę potrzebował w takim razie na pewno bucketa oraz iron ingota. Tego? Dobra, to wrzucam tu. Stąd biorę. Ok. I co dalej? Chyba to nie mogą być jednak. Chyba te nie chcą współpracować. No trudno. To na razie tu jednak. No i potrzebujemy w takim razie flux. Flux pointa. No i fajnie. To mogę już zniszczyć. Tak samo to. Ile ja ich potrzebuję? Dwóch. To jednak jeszcze nie. A, i to się nie zapisuje. Dobra, też rada na przyszłość, nie zapisuje się. To jeszcze raz. I Irone, ingot. O. No i zrobione. Dobra. Teraz mogę. Nie wiem, jak działa, w życiu tego nie używałem. I nie ma MC? Nie ma. No ale poproszę. No i postawię to sobie na razie, powiedzmy, no nie wiem, no gdzieś tu. Black Hole Units.
Co jest? Dobra, ja to na razie zostawię, ja to kiedyś rozkminię. No ale mamy, tak? Kontroler. Chyba że... Ale to za chwilę sprawdzę, dobra. Ła. Dobra. W ten sposób trzeba. Na przyszłość, jakby się ktoś zastanawiał. Dobra, to będzie kolejny quest zrobiony. Dalej. Na razie robię te, które mogę zrobić w craftingu. Zaraz przejdę do trudniejszych. Surgeon. Mogę po prostu pobrać z moba krew i potem jest to używane do spawnerów i temu podobne. To jest do farm mobów ogólnie. Mob fan, no tak samo po prostu. Czego nie mam niby? A, slabów. Już mam slaby. Mob fan, pyk, super. Zamiast tych, co ja mam tam, vector plate'ów, można fanów właśnie na przykład użyć. Mob grinder, no bez problemu. To z Drakonika po prostu też do farmy mobów. Wither. To jest ten, jak ktoś ma, bo da się zrobić automatyczne farmy witherów, na przykład, że właśnie nether stary farmić i tak dalej. To właśnie wtedy się używa tego. No bo wiadomo, Wither jest jednak dość głośnym osobą, postacią, a to go wygłusza. A no i można ukryć nim bossbara. No nie, na razie tutaj sobie postawię, może to też wyciszę. Ale wątpię. Dobra. No to kolejna rzecz zrobiona. Mob Crusher, tak samo bez problemu. Kolejna rzecz to farm mobów. Będzie potrzebna chyba przy quest. Będzie potrzebna przy questach z tymi fluidami. Sticky Iron Tail to jest złota. Ogarnąłeś trochę tego moda, szczerze jakoś nie leży. To jest też farma mobów bez mobów. Tak, dokładnie, dobrze usłyszeliście. Farma mobów bez mobów. No, spawner, no to jak sama nazwa wskazuje, spawner. I to tyle będzie z mobów. Farm mobów. No ale jest jeszcze Nuclear Reactor Chamber. Po prostu potrzebujemy lead plate i Basic Machine Casing. Nie mam plate'ów, ok. Plate już mam. Proszę bardzo, Reactor Chamber. A, bo potrzebuję 6 sztuk. 6, 7 nawet, o. Nie będą mi potrzebne, bo mam swój reaktor, ale oprócz tego jest potrzebny zazwyczaj jeszcze kontroler, który mamy. Tutaj on wydrupił z któregoś tam moba. To jest ogólnie do budowy reaktora. No i Vibrant Capacitor.
Czego brakuje? Capacitor banków. O. Proszę bardzo. Jeden element. Tych rzeczy nie mogę przeładować. Wait. Na przyszłość będzie? <laughs> Z tego robimy to. No i z tego już robimy to. Ale nie mam Vibrant krystalów. Już mam. Pyk. No i fajnie. Czy to jest po prostu taki bank energii? Ta. Taki większy bank energii. Jak tam ładowanie a propos? No i też naładowane. Ale jak się domyślać, no ja nie będę używał, bo mam coś, co nie potrzebuję. Przecież nie. Czy ty będziesz cały czas włączony teraz? Jak jesteś na stojaku? Żartujesz sobie ze mnie? Przecież ja szału dostanę. Czemu to nie działa? Ja się po prostu odsunę, bo szału zaraz dostanę. Dobra. To też. No i został Nano Saber nam do zrobienia na dzisiaj. Jeśli nie zastanawiacie, co to jest. To jest po prostu brońka z Industrial Crafta 2, z którego tutaj mam przedmioty. Jak się to robi? Potrzebuję tak, Advanced po kolei. To też już wywalę. Advanced Alloy. Potrzebujemy w kompaktorze. Może być tamten, co mam. Advanced Alloy Ingot, po prostu spłaszcz. Ja już zrobiłem Mixed... Nie udaje? Mixed Metal. To po prostu się kraftuje tak, że on pokazuje, żeby nie było. Po prostu się łączy ze sobą plate w ten sposób. To jest nic trudnego. Wait. A, najpierw w smelterze, ta. Najpierw trzeba tu przepalić. Tylko nie wiem gdzie. O, tu można, no. Fajnie. Dobra. No to już część. No i teraz to do kompaktora. No i mam Advanced Alloy. Oczywiście uczymy się. Bierzemy drugi. Dobra. Ta część już za nami. Glowstone bez problemu. To są problemy. Carbon plate potrzebujemy w ilości dwóch.
Trzeba do tego, co to jest? To jest kompresora. Wrzucić dwa razy to, no i będziemy mieli dwa razy wtedy to. Jak to się robi? Po prostu bierzemy raw carbon fiber, który robimy z pulverized coalu. No, żadna większa filozofia. To nam się teraz zrobi. Tutaj jest solar panel, który generuje 1 EU na tick. Czyli w sumie bardzo mało wydajne. Naprawdę słabe to jest. Są lepsze źródła energii, na przykład więcej panelów. Problem jest jeden taki z nimi, ten mod nie akceptuje EMC w ogóle prawie. No i będzie trzeba jeszcze zrobić to. To jest po prostu Energy Dust, który robimy w ten sposób, czyli Diamond Dust. Akurat ja wrzuciłem z Redstone'em, no i mamy 9 tego i to wrzucamy teraz potem do kompresora, no i będziemy mieli wtedy ten kryształ. O ile mi wystarczy energii. I myślę sobie, że skoro w sumie na razie mamy ile? 13 minut, to spróbuję zrobić resztę tych rzeczy. Dodały się? Dodały. Ale nie jestem pewien, czy się uda. Nie musi mi się ładować. No i bierzemy, klikamy. Proszę bardzo, Nanocyber. Czy jest jakiś... Ej, czy jest jakiś weapon? Inaczej. Piedestał. Taki, że można było coś na nim postawić. Spróbuję na tym. Nie, na tym nie można. Bo chciałem mieć taką, wiecie, wystawę przedmiotów. Tak, i on działa na energię, no ale... Słuchajcie, no. To ma raptem jeden attack speed i 5 damage'a, a to ma jeden attack speed i 105 damage'a. Wybór prosty raczej. No więc spędzi resztę swojego czasu tam, gdzie jest. Dobra, zobaczmy więc. Potrzebujemy w takim razie czego? Advanced Machine Casing. Potrzebujemy znowu dwa razy carbon plate'ów. Czyli cztery takie potrzebujemy i robimy tak. No i mamy dwa razy raw carbon mesh, który wrzucimy sobie tutaj. A ja w międzyczasie stworzę solar. Ja używam tego, tak? Low voltage. Nie, ja w ogóle czegoś się tego używam. Ja używam tego. Z tego się robi low voltage. On chyba jest kompatybilny z tymi, ale nie wiem. Dobra, na razie dam mu stworzyć. O. No i fajno, mamy to. No to to już też mamy chyba to. Advanced Machine Casing, właśnie. No dalej mam macerator, który nie jest dla mnie żadnym problemem. Tak samo Fluid Transponder, który Potrzebuję w ilości 7, jeśli dobrze widziałem. Super. Metal Former. Też bez problemu. Potrzebujemy dwóch takich. Potrzebujemy jeszcze coili. W ilości trochę. Dobra. No i mamy Metal Former. No i jeszcze Recycler. Czego ci brakuje? A, bo kompresor potrzebujemy. Potrzebuję w ilości 2. No i proszę bardzo. Wszystko w sumie jedno w jakiej kolejności. Nie wszystko jedno, bo to potem można jakoś poustawiać, ale będzie tak. Ten ma jaki 30. No to koper jest o wiele wydajniejszy. A w sumie, ej, bo jakie są jeszcze kable? Jak to się nazywa? Kabel, po prostu kabel. Kabel. Jak to się pisze? Cable, dobra. Jak głupi jestem. Kabel. Tu są. I ten ma, który będzie miał najwięcej wydajności. HV ma 2000, ten ma 8000. No to chyba ten, co? No. Czyli glass. Pulverized Seal. Dobra. To bez problemu. To też bez problemu. I dziękuję bardzo. No, nie było to ciężkie. Dobra. Dziękuję bardzo. Dobra. I co dalej? No, dużo questów, dobra. Aha. No, tutaj nie będą jakieś wygórowane nagrody. Toolmaster. Proszę bardzo. Black Hole Tank, controller zrobiony. No, capacitor. O, i to jeszcze w sumie można chyba zrobić. Watermilla. No i dobra, random reward, uwaga.
Chyba już to mam. No. No niestety, mówi się trudno. Tak samo stąd już spawner mogę wziąć bez problemu. Surgeon. No za to wszystko to wiecie, kasa głównie. Dobra, jakie rzeczy nam zostają? Zostaje nam do zrobienia Factory Controller. Zostaje nam do zrobienia Powered Spawner. Którego zrobiłem tylko dlatego, że tego nie mam. W sumie bez problemu. No i to, ale nie mam pojęcia, skąd wziąć Broken Spawner. No właśnie, nie mam pojęcia, skąd go wziąć, to muszę doczytać sobie. No i co? Stąd zostały fluidy. Tak samo, o, no i tutaj jeszcze skończyłem to. 13 tysięcy, fajno. No i wtedy zostaje nam tylko to. Tak, niechcący kliknąłem tutaj, kasę władowałem. No i to UU Matter jeszcze będzie trzeba, ale skąd to wziąć na razie nie wiem. Stąd nam mi zostało... Ej, w sumie? Wait. Ja sprawdzę jedną rzecz. Bo to się zrobi z Atenium, co nie? Którego ja tu mam dość sporo. Powiedzmy, że na razie zrobię sobie tego trochę. Void Miner. Dobra. Mnie by interesowały już tiery szóste jedynie, tak? Dobra. Ja udaję, tak? Czyli potrzebujemy jeszcze tego na chwilę. Wait, bo może ukończymy jeszcze więcej questów dzisiaj. A odcinek już i tak jest długi, to trudno. No i fajno. To będzie za mało. Potrzebuję 6. No, to na szczęście pracujesz dłuższą chwilę, to mam tego dość sporo. Dobra, i teraz mogę zrobić to. Ten potrzebuje 1, żeby z niego zrobić to. Dobra. No i ten quest jest zrobiony. Tutaj to jest co? Resource Miner. Nie robiłem wszystkich poprzednich. Nie no dobra, teraz to przesadziłem. A to będzie tak. Fioletowy.
Jeszcze nie. Teraz dopiero ten. To jest już tier 3. Tier 4. Tier 5. I tier 6. Nie zrobię. Ja chyba niepotrzebnie przerabiałem, co nie? To mogą być w tej wersji. I tier 6. Wylądują w skrzyni. Tak samo to pewnie, ale... No i tylko to jeszcze. Tier pierwszy. Tier drugi. Tier trzeci. Tier czwarty. I tier piąty. No i jeszcze tier szósty. O Jezu, dziękuję za wszystkie na zdrowie. No i tier szósty jeszcze. Pyk. No i fajnie. Bo to są kolejne trzy questy, to takie dobrze płatne, jak widzicie. No i stąd mi zostaje do zrobienia tylko to. Sprawdzę tylko, już nie będę nic dzisiaj robił więcej. Nie mam tych rzeczy. Czyli stół do zrobienia będzie. Dobra, ale to będzie na tyle w tym odcinku. Zrobiliśmy sporo questów, ukończyliśmy jedną ścieżkę kolejną. A wy łapkujcie, subskrybujcie, ja się będę z wami żegnał, no i cześć!